Anna Grodzka to postać, która budzi w społeczeństwie duże emocje. Pierwsza transseksualna posłanka jest zaangażowana w sprawy ekologiczne i to głównie sprzeciw wobec budowy elektrowni atomowej w województwie zachodniopomorskim był powodem jej tegotygodniowej wizyty na Pomorzu Zachodnim.
Przyjechałem tutaj przede wszystkim do Gryfina. Jutro tam chcę być, bo ja się specjalizuję w problematyce energii elektrycznej. W ruchu Palikota odpowiadam za te sprawy i chcę przekazać ludziom też wiedzę, informacje na temat tego, jak bardzo Polsce niepotrzebna jest elektrownia atomowa.
Jak mówi posłanka, państwo powinno szukać bardziej ekologicznych sposobów pozyskiwania energii, a elektrownia atomowa może okazać się w przyszłości zagrożeniem dla mieszkańców Gryfina. To nie pierwsza wizyta posłanki Grodzkiej w Szczecinie. Jak mówi, to piękne miasto, ma tu wielu przyjaciół i zawsze chętnie tu wraca.
Bardzo lubię Szczecin, byłam tutaj kilka razy. Dobry klimat tego miasta, podoba mi się, lubię.
Anna Grodzka udzieliła telewizji Pomerania obszernego wywiadu, w którym opowiedziała m.in. o oglądaniu siebie przez lustro weneckie, o swojej życiowej misji, a także zaangażowaniu w politykę i roli mediów w życiu człowieka. Emisja wywiadu już wkrótce na antenie telewizji Pomerania.